Dzień dobry, cześć, witam Cię, nazywam się Sławek Luter. Jestem twórcą tego narzędzia modelu ORSA SPORT, czyli jest to program, w którym będziesz badał swój profil tendencji zachowania. Każdy człowiek, każdy z nas poprzez predyspozycje biologiczne, genetyczne, poprzez wychowanie wczesnodziecięce, później dalsze doświadczenia, nabywa pewien system przekonań, obraz siebie, pewną strukturę zachowania, która później przekłada się dla ciebie jako sportowca na pewną strategię działania. I teraz można rozwijać się i żyć jako sportowiec, trenować, planować sukces, karierę na ślepo. Ale nauka idzie do przodu, nie trzeba tego robić. Są narzędzia tak zwane psychometryczne. System ORSA, model ORSA został zaprojektowany specjalnie dla ciebie, dla sportowca, żebyś mógł poprzez bardzo prostą czynność zbadać swoje tendencje zachowania, jakie masz mocne strony, słabsze strony i dzięki temu dopasować indywidualną strategię rozwoju. Zrozumiesz siebie, dlaczego jesteś taki, jak jesteś, kim jesteś jako sportowiec i naprawdę bardzo dużo ci to pomoże. Zbudujesz zupełnie inny obraz siebie, zbudujesz zupełnie, zupełnie inaczej zaczniesz się postrzegać i będziesz wiedział dokładnie, gdzie masz swoje ograniczenia, które często przeszkadzają ci osiągać wyniki sportowe takie, jakie chcesz, a gdzie masz silne zasoby, silne zalety. Na świecie istnieje bardzo dużo narzędzi psychometrycznych, nie jest to nic nowego, są ciągle doskonalone, rozwijane po to, żeby człowiekowi dać pewien obraz jego predyspozycji zachowania, jego obraz jego osobowości, kim jest, dlaczego taki jest i mniej więcej wtedy wskazówki dokładne, spersonalizowane, co może robić dalej, jakie są jego mocne strony, w których obszarach będzie czuł się świetnie, a gdzie ma pewne ograniczenia, które warto albo rozwijać, albo po prostu nie przejmować się nimi, po prostu zrozumieć, że jestem jaki jestem, skupiam się na tym takim, jakie mam mocne strony, jakie mam zasoby, co mi przychodzi naturalnie, łatwo, a te ograniczenia po prostu niwelować poprzez świadomy trening. ORSA jest dokładnie takim systemem psychometrycznym na takich samych warunkach. Co ci to da? Co ci da przejście profilu zachowania sportowca? O co tu chodzi? Bo dla ciebie to może być nowe. Najczęściej badania psychometryczne robi się głównie, jeżeli chodzi o biznes, o jakieś inne strony, czynniki psychologiczne. Natomiast w sporcie Szczególnie mentalnie, nie zawsze. A co ci da ORSA Sport? Przede wszystkim poznasz siebie, będziesz się czuł dobrze w swojej skórze, będziesz wiedział, jakie są twoje mocne strony, twoje predyspozycje, twoje cechy charakterologiczne, które pozwolą ci osiągać sukces taki, jaki chcesz. Będzie ci łatwiej siebie akceptować, będziesz bardziej pogodzony ze sobą i będziesz mógł się bardziej doceniać. Będziesz mógł zmienić i zbudować silniejszy, pozytywny obraz własnej osoby, co przełoży się na pewność siebie, wiarę w siebie, poczucie wartości, a to w sporcie jest niezbędne. Będziesz znał dokładnie swoje mocne strony i zalety w zachowaniu, czyli na czym będziesz mógł opierać swój sukces, taktykę, strategię i rozwój dalszej ścieżki twojej jako sportowca. Będziesz znał także swoje ograniczenia i będziesz wiedział dokładnie, na czym pracować, żeby osiągnąć większy sukces. I będziesz wiedział, jak wypracować najlepszą strategię zindywidualizowaną, spersonalizowaną specjalnie dla ciebie. To ma olbrzymie znaczenie, żeby nie robić tego na ślepo, po omacku, tylko dokładnie będziesz znał swoje predyspozycje, swoje zachowania, a to pozwoli ci lepiej przewidywać przyszłość, lepiej przygotowywać się do pojedynków, do turniejów, meczy. Oczywiście poznasz także dużo lepiej przeciwnika z prostej przyczyny. Poznasz wszystkie modele, będziesz mógł zrozumieć już po obserwacji, po stylu mówienia, zachowania, po wielu czynnikach, będziesz mógł wiedzieć, kim jest ten przeciwnik, jakie ma mocne strony, kim jest ten przeciwnik, jakie ma słabe, mocne strony i będziesz mógł to wykorzystać do tego, żeby się lepiej do danej walki, do danego pojedynku, meczu, turnieju przygotować. To naprawdę jest mega, mega wiedza. Oczywiście przede wszystkim tu chodzi o twój rozwój. Świadomy, nie po omacku, czyli będziesz dokładnie wiedział jako zawodnik, jako zawodniczka, będziesz wiedziała, na czym masz pracować, jak się dalej skutecznie rozwijać i jak wykorzystać swoje talenty do tego, żebyś mogła maksymalizować swoje wyniki i osiągnięcia. Będziemy bazować na psychologu Williamie Marstonie, który był twórcą, jednym z twórców też fajnego modelu, oparto na czterech osobowościach, o modelu dominującym, inicjatywnym, krytycznym i stabilnym, więc wiele firm, wiele organizacji bazuje na jego odkryciach, rozwija to dalej i my także będziemy się wspierać jego wiedzą naukową. Jest to autor wielu publikacji, artykułów, ale także książki Emocje normalnych ludzi, gdzie badał właśnie tendencje między innymi zachowania i rozbudował to bardzo fajnie. Miał pewną świetną koncepcję, która przekłada się absolutnie bardzo dobrze na pomaganie tobie jako sportowcowi w rozwijaniu swojej kariery. Na tym szkoleniu, na tym programie odkryjesz swój indywidualny styl zachowania jako sportowca. Jest to bardzo, bardzo ważne, bo Nie ma dwóch takich samych ludzi na świecie. Ja wiem, że można je pogrupować. Już dawno na przykład Hipokrates podzielił ludzi na... Wiedział, że niektórzy to sangwinicy, cholerycy, flegmatycy czy inni. I można pewne końcowe zachowanie, dać pewną predyspozycję do pewnych tendencji zachowania i można zobrazować to w pewne kategorie. To pomaga też się zorganizować i pomaga też lepiej budować relacje, ale także osiągać strategię sukcesu, lepiej przygotowywać się do działań w życiu realnym. Więc twój indywidualny styl zachowania jako sportowca będzie bardzo ważny dla ciebie, ponieważ nie będziesz musiał się na siebie denerwować, dlaczego nie jestem taki jak tamta osoba, dlaczego nie mam takiego temperamentu, siły jak tamta osoba, dlaczego jestem tak bardzo, nie wiem, skrupulatny, a inny jest bardziej entuzjastyczny, albo dlaczego ja jestem taki, nie wiem, tak łatwo się zapalam, ale nie jestem taki wytrwały. Naprawdę się bardzo fajnie poukładasz. To jest wiedza na całe życie, nie tylko w sporcie, ale ona ci pomoże w życiu osobistym jako człowieka też bardzo mocno. Odkryjesz swoje mocne strony i obszary rozwoju. To jest klucz, bo będziesz świadomy. Nie gdzieś tam chyba tak jest, nie. Będziesz zmierzymy po prostu to, że faktycznie masz mniejszą tendencję w tym i w tym obszarze i ta tendencja u ciebie prawie nie występuje, a przyda się na przykład do konsekwencji, wytrwałości, do koncentracji, więc warto to trenować, żebyś mógł lukę i dziurę uzupełnić tą, którą masz na przykład w swojej osobowości do tego, żebyś być pełnym sportowym mistrzem, bo akurat to jest potrzebne czy przy zawodach, czy przy treningach, w treningach, czy podczas pojedynków. Odkryjesz swoje systemy motywacji, swoje wartości, to co cię motywuje, to co cię napędza i będziesz mógł do tego dopasować strategię działania, zbudować odpowiednią podstawę i będziesz także ode mnie dostaniesz wskazówki dokładnego rozwoju osobistego, mentalnego, gdzie powinieneś szukać szans, gdzie powinieneś, na co powinieneś zwrócić uwagę i co dokładnie robić krok po kroku. To jest profil zachowania sportowca na modelu ORSA. Ja Cię serdecznie zachęcam do tego, żebyś skorzystał. To jest naprawdę zupełnie inna liga, to jest naprawdę zupełnie coś nowego. Jeżeli zbudujesz taki swój obraz mentalny, zmierzysz siebie jako człowieka, będzie Ci dużo, dużo łatwiej iść przez życie jako zawodnik, bo będziesz bardziej świadomy siebie. Będziesz mógł rozwinąć lepsze strategie, będziesz mógł rozwinąć lepszą taktykę, bardziej będziesz rozumiał swój charakter i dostosujesz tryb życia, styl życia do tego, kim naprawdę jesteś jako sportowiec. Tego Ci serdecznie życzę. Do zobaczenia w takim razie na następnych sesjach. Mam nadzieję, że Cię zachęciłem do tego, żebyś jak najszybciej sobie zbadał sobie ten swój profil zachowania i odkrył jakby swój obraz siebie i to, kim naprawdę jesteś jako sportowiec. Do zobaczenia na następnej sesji. Cześć!